Dziś na nadzwyczajnej sesji zebrała się Rada Miasta Szczecinek.
Rada dokonała zmian w tegorocznym budżecie miasta. Między innymi zmieniła swoją wcześniejszą uchwałę w tej sprawie z czerwca oraz wprowadziła zmiany w wieloletniej prognozie finansowej miasta. Radni zmniejszyli o sto pięćdziesiąt tysięcy kwotę przeznaczoną na rozbudowę ratusza, zwiększyli o ponad piętnaście tysięcy złotych kwotę na budowę placu zabaw przy ulicy Kołobrzeskiej i o dziesięć tysięcy złotych na budowę kolejnej siłowni pod chmurką. Zwiększono również o trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych kwotę przeznaczoną na remont szczecineckiego zamku. Retransmisja obrad dziś po programie lokalnym. Piętnasty letni kurs pianistyczny wszedł w ostatnią fazę. Młodzi pianiści, a także skrzypkowie i fleciści doskonalą swoje umiejętności pod okiem znakomitych fachowców. Wykładowcami są wirtuozi tych instrumentów nie tylko z Polski. Dla młodych pianistów wielkim przeżyciem były lekcje mistrzowskie prowadzone przez Kensei Yamaguchi z Japonii. Z kolei skrzypkowie mogli doskonalić swoje umiejętności, słuchając wskazówek Piotra Prysiażnika, artystę Deutsche Oper i Berliner Philharmoniker. Równolegle z kursem pianistycznym trwają trzynaste Międzynarodowe Warsztaty Instrumentów Dętych. Wykładowcami są profesorowie z różnych uczelni muzycznych świata. Profesorowie nie tylko uczą, ale także występują z koncertami, co dla uczestników warsztatów jest nie lada gratką. W auli Szkoły Muzycznej wystąpił kwintet saksofonowy, w składzie którego znaleźli się najlepsi saksofoniści świata. Zagrali Arno Bornkamp, Paweł Gusnar, Jean-Denis Micha, Jean Schult-Bunert i Matthias Drewensek. Niecodzienny koncert miał miejsce w sobotę na Placu Wolności. Wystąpiła orkiestra saksofonowa złożona ze słuchaczy i wykładowców trzynastych Międzynarodowych Warsztatów Instrumentów Dętych. W programie koncertu zaprezentowano pięć różnych utworów, a w każdym utworze orkiestrę prowadził inny dyrygent. Koncerty na Placu Wolności stały się tradycją zarówno kursu pianistycznego, jak i warsztatów instrumentów dętych.
Tradycją jest, że na zakończenie pierwszego turnusu trzynastych Międzynarodowych Warsztatów Instrumentów Dętych ich uczestnicy występują z koncertem. Taki koncert odbył się w niedzielę w sali Kina Wolność. Wystąpili uczestnicy pierwszego turnusu, którzy mogli zaprezentować nabyte umiejętności. W pierwszym turnusie doskonalili się saksofoniści, w drugim będą trębacze, a w trzecim fleciści. Okazji do posłuchania muzyki w dobrym wykonaniu nie zabraknie. Jazz na Mysiej Wyspie to cykl koncertów jazzu tradycyjnego, który rozpoczął się w minioną niedzielę. W tym przypadku nie są to koncerty w pełnym tego słowa znaczeniu, w czasie których słuchacz w skupieniu słucha płynącej muzyki. Jak mówią muzycy z Dixie Band, którzy grają na Mysiej, chodzi o to, by muzyka towarzyszyła ludziom spędzającym czas na wyspie. Słuchając można grać na przykład w siatkówkę, opalać się czy rozmawiać. I ten cel został osiągnięty. Projekt Plaża to impreza przygotowana przez stację T V N przy udziale wielu sponsorów. To liczne konkursy, niespodzianki i dobra zabawa. Od piątku do niedzieli mieszkańcy i turyści mogli skorzystać z wielu atrakcji. Były warsztaty tańca, zabawy plażowe i wiele innych. Przy okazji, jadąc na stacjonarnym rowerze, można było nabijać kilometry w akcji Pomoc mierzona kilometrami. To, co działo się na szczecineckiej plaży, stacja T V N pokazywała w swoich śniadaniowych programach.
Co można wykuć w kuźni? Oczywiście coś z metalu, ale nie tylko. W Siemczynie w gminie Czaplinek od lat funkcjonuje kuźnia ceramiczna, w której można wykuć, a raczej wyrobić i potem wypalić wyrobić wyroby z gliny. W siemczyńskiej kuźni w rękach artystów powstają wyroby, które są później ozdobą wielu galerii. Również amatorzy mogą tam spróbować swoich sił pod okiem instruktorów. Praca w glinie nie jest trudna, a efekty mogą być ciekawą pamiątką.
Jestem w tej chwili kuźni ceramicznej w Siemczynie, gdzie przy okazji Dni Henrykowskich odbywają się również warsztaty ceramiczne. Odbywają się one również i w inne dni, w se-, zwłaszcza w sezonie letnim. Dzisiaj przyszła już tutaj grupa i dorosłych, i dzieci, chcą popróbować polepić i można oglądać i no, każdy może spróbować coś.
Co lepią?
Ja się dopatruję tutaj jakichś zwierząt, ale podejrzewam, że nie zawsze można rozpoznać, co dzieci lepią, bo gdy się je zapyta, to okazuje się, że to są jakieś stwory, zwierzęta albo ludzie. Najlepiej zapytać dzieci.
Ale piec ceramiczny jakoś nie widzę, żeby chodził.
Piec ceramiczny, który stoi jeden tutaj w kąciku elektryczny i w drugim kąciku ukryty jest piec opalany drewnem, pracują tylko wtedy, kiedy nie ma tutaj ludzi, ponieważ często wydzielają się różne opary niezdrowe dla użytkowników, dlatego odbywa się to po prostu w tajemnicy, jak wszyscy wyjdą. Aczkolwiek w tej chwili można obejrzeć gotowe wyroby, które z tych pieców wyszły i chyba to jest ten efekt najważniejszy, a samo wypalanie niech pozostanie gdzieś tam w tych czeluściach piecowych.
Pięć godzin trwały szóste ogólnopolskie zawody wędkarskie Szczecinecki Jesiotr, będące częścią składową piątej edycji wędkarskiego spinningowego turnieju trzech miast Bornego Sulinowa, Szczecinka i Czaplinka. siedemdziesięciu dziewięciu wędkarzy z całej Polski w regulaminowym czasie i na wyznaczonym akwenie usiłowa-, usiłowało złowić jak najwięcej wymiarowych ryb drapieżnych. Pan Mirosław Ścibisz z Człuchowa wielokrotnie już brał udział w zawodach w Szczecinku, był pan nawet mistrzem. Jak dzisiaj poszło?
E, dzisiaj poszło średnio, e, ale to dlatego, że tu jest ciężko, nie?
Dlaczego ciężko?
No bo, no bo ten okoń nie chce współpracować, nie? To takie są zmienne warunki, że no nie wiem, ile ryb padło, ja złapałem sześć okoni. Trochę, trochę mi przeszkodził wędkarz. Ja nie wiedziałem, że wędkarze postronni nie mogą łowić, ja cztery godziny nie mogłem się ustawić <laughs> na miejscu, które sobie dwa dni wcześniej znalazłem, nie? Po czterech godzinach przyjechali sędziowie i poprosili yy, tego pana, żeby opuścił, a, a ja tego nie wiedziałem, po prostu mogłem wcześniej zadzwonić, ale no każdy ma prawo łowić, nie? Także
Czyli, czyli do tych zawodów też się pan solidnie przygotował, skoro wygrał, wybrał pan już dawno miejsce.
tak, wybrałem, dlatego że trenowałem w środę i w piątek.
A jak dobrze zna pan nasze jezioro? Czy często pan tutaj przebywał?
Na Grand Prix Polski w zeszłym roku koledzy troszkę lepsi ode mnie, zawodowcy, poprosili mnie o nurkowanie, bo nurkuję też. No i miałem okazję od tej plaży naprzeciwko przepłynąć aż do wyspy tej drugiej i dookoła. No i tam trochę pod tą wodą widziałem.
I co pan widział?
No na ile mi warunki przezroczystości wody pozwoliły, ponieważ tutaj woda dopiero na jesień jest czysta, jest ona brunatna. Widziałem wtedy gdzieś dwa, dwa i pół metra, na głębokiej wodzie już nie było widoczności. No widziałem parę szczupaków, parę okoni. Szczupaki były przede wszystkim przy zwalonych drzewach, w trzcinie. No trochę tam kolegom pomogłem, tym, tym zawodowcom, jak to było Grand Prix, żeby tam sobie miejscówki sobie wybrali. Akurat pan Ra- Rajmund Litwiński złowił e, jedynego szczupaka chyba w jednej turze na, na, na dwa sektory i to właśnie było tam, gdzie zacząłem nurkować i nie mówię, że ja go namierzyłem, ale coś tam się działo pod wodą, nie?
Generalnie dzisiaj wszyscy narzekają, no, że ta ryba dzisiaj nie szła. Dlaczego to? Jedni mówią, że to pora dnia.
To znaczy byłem w środę, byłem w piątek, nie? To było jeszcze gorzej. To było jeszcze gorzej.
Może ryby wakacje mają.
Może mają, z tym, że słyszałem, że tu sandacz padł, czyli w te sandacze, jakby prezes zawsze zapewniał, że są, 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 no teraz trzeba będzie uwierzyć, nie? Bo ja tu nigdy nie widziałem, a dzisiaj jednak padł, nie?
I jak pan liczy, jak dzisiaj jakiś sukces będzie, czy, czy to nie ma szansy?
To znaczy ja nie, nie, nie miałem zakusów na jakiś sukces, chciałem się utrzymać w dziesiątce, ponieważ, ponieważ na jeziorze Pilu miesiąc temu wygrałem, więc utrzymanie mi w dziesiątce, no, spowoduje, że będę, będę w czubie, nie? Że mam szansę to drugi raz wygrać, no, jak, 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 jak warunki pozwolą, nie? Także ja nie liczyłem na to, że dzisiaj wygram, bo dzisiaj no, ktoś to złapał szczupaka, nie? A, a rachunek prawdopodobieństwa mówi, że na, na dziewięćdziesięciu chłopa to jakiś tam padnie, nie? Ja nie mówię, że, że, że ma więcej być złapanych, ale, ale coś tam padnie. No padł sandacz, padł szczupak, nie? Ja złapałem sześć okoni, nie wiem, jak to się będzie tam przekładało na listę, nie?
Przed chwilą spłynął pan, zakończył zawody, jak tam połowy?
Bardzo słabiutko, jeden okonek tylko, a dwadzieścia niewymiarowych.
A jak u innych, nie wie pan?
Też bardzo słabo. Trafiały się i szczupaki prawdopodobnie i sandacz jest, ale okoni po jednym dużo nie ma wcale.
A jak pan myśli, dlaczego tak jest?
Pogoda albo ten. Ja tu byłem drugi, trzeci zawsze, a dzisiaj jeden tylko.
Jak pan uważa, pan jest miejscowy tutaj ze Szczecinka.
Ja Czaplinek.
A zna pan to nasze jezioro?
Tak, tak, bo ja tu cały czas spinguję na zawodach tych turniej trzech miast i
Czyli w roku ubiegłym lepiej panu tutaj szło.
lepiej, lepiej, dużo, a poprzedni jeszcze lepiej. Co rok to lepiej, a w tym roku słabo.
Zakończył pan zawody, jak, jak rezultaty?
Rezultaty jak zawsze, o kiju.
Czyli lipa.
Nie, czyli dobrze. Piękne jezioro, piękne ryby. Fantastyczna zabawa. A rybki no tak koło dziesiątego, piętnastego miejsca.
Rozmawialiśmy z innymi wędkarzami, mówią, że bardzo słabo dzisiaj.
W stosunku do zeszłego roku nic się nie zmieniło?
No, że gorzej, na, na, na minus.
No według mnie jest status quo, nie? Tak samo ciągle.
Pan na naszym jeziorze tutaj często łapie?
W zawodach czwarty czy piąty raz? Piąty. A prywatnie no parę razy tu byłem.
Jak pan ocenia nasze jezioro pod względem ryb?
Jak każde jedno w okręgu, czyli bardzo dobrze trzy plus.
W zawodach zwyciężył Marian Kuśniak z Przeradzi, który złowił prawie dwa i pół kilograma ryb. Na drugim miejscu Grzegorz Piłka z Kalisza, nieco ponad dwa kilogramy i na trzecim Tomasz Rzewuski ze Szczecina z prawie dwukilogramową zdobyczą, w tym z największym szczupaków zawodów. Czwarte miejsce zajął wędkarz ze Szczecinka, Tomasz Arasim.
Uczestniczył już pan w tych zawodach rok temu, ale bez sukcesów. Tym razem pudło, pierwsze miejsce.
No, cieszę się, bo, bo w sumie wybrałem dobry, dobre miejsce na tym jeziorze i, i, i przemieściłem się tylko trzy razy i to był ten główny efekt tego, że
Jaki jest pan, pana wynik, niech się pan pochwali, ile trzeba było złowić, żeby e, zdobyć pierwsze miejsce?
jedenaście okoni.
jedenaście okoni.
Tak, jedenaście okoni wymiarowych, tak.
Jakie pan miejsce tutaj znalazł na, na jeziorku? Czy długo pan jej szukał, czy po prostu w ciemno pan zaryzykował?
W tamtym roku. W tamtym roku byłem i właśnie pod koniec znalazłem to miejsce i w tym roku przyszedł efekt tego.
Jak dzisiaj warunki zawodów?
Piękna pogoda, wspaniała.
Niektórzy narzekali właśnie, że to może pora dnia, że tak słabo łapali, a pan, panu się udało.
Kwestia doboru przynęty i, no i, i odrobinę umiejętności.
A na co pan łapał?
Ja na główeczkę i, i, i ewentualnie takie małe gumeczki, kopytka.
Czyli jednak przede wszystkim doświadczenie pana tutaj dzisiaj zaprocentowało.
Niestety, niestety.
Zdobył pan także nagrodę za największą ilość złapanych ryb.
No tak, no bo w sumie miałem dużo, dużo więcej, ale to brakowało do wymiaru, nie? I zmieniłem przynętę po prostu na większą i to był efekt, nie? Tego, nie?
Czyli co, Szczecinek jednak to szczęśliwe miejsce dla pana.
No bardzo miłe i szczęśliwe.
Praktycznie całodniowe zmagania już zakończone. Jak można krótko podsumować dzisiejsze zawody?
Oj, działo się, <laughs> działo się. No cieszymy się może tylko z jednego, ale cieszymy się, że w końcu wystąpił na, na naszej wodzie sandacz, bo wszyscy wiedzą, że jest ta ryba, a dzisiaj, dzisiaj pokazał zawodnik, że można go też złowić. pięćdziesiąt dwa centymetry, całkiem, całkiem fajny wynik. No a cóż, reszcie no szło, szło, było, padło troszeczkę okoni, jedna osoba w, zdobyła jedenaście okoni, także pokazał klasę gość. No reszta zawodników, co po nich, Jezioro Szczecineckie nasze, Trzesiecko, jest trudnym jeziorem, to trzeba sobie powiedzieć, zawsze było to powtarzane. No i złowić tutaj rybę jest, jest dość ciężko.
Ilu zawodników przystąpiło do zawodów i skąd przyjechali? Bo to są to dosyć dalekie odległości.
siedemdziesięciu dziewięciu zawodników zaszczyciło nas dzisiaj, było zapisanych osiemdziesięciu sześciu. No niestety gdzieś tam być może jakieś w drodze, po prostu zawodników startujących było siedemdziesiąt dziewięć osób. Miejscowości ze Szczecina byli panowie, byli z Bydgoszczy, z Olsztyna. No także rozsławione jest, zawody są, cieszymy się, bo, bo, bo coraz to większe grono z coraz to dalszych odległości.
I oni przyjeżdżają tylko na te zawody, czy też przy okazji byli i wystartowali?
No niechcący zapytałem się pana i niechcący pan się wydał, że no już trzeci raz specjalnie przyjeżdża na te zawody.
Teraz podsumujmy występ szczecineckich wędkarzy, bo w dziesiątce znalazł się tylko jeden wędkarz. Nie wiem, nie znają swojego akwenu, czy, czy, czy brak doświadczenia? Jak, na czym to polega?
No, tak jak wcześniej mówiłem, trzeba było wykazać się nie lada sprytem. Sam też wędkowałem dzisiaj, wyzerowałem, no niestety, tak, tak, tak bywa.
No czwarte miejsce też nie jest najgorszym miejscem.
Czyli no, reasumując, reasumując, byliśmy gościnni po prostu dla...
Tak jest, tak jest, przede wszystkim gościna, <laughs> bardzo ładnie to ujęte. Korzystając z okazji, chciałem podziękować Telewizji Zachód za wspieranie nas przy wszelkiego rodzaju zawodach, jakichś tego typu imprezach, mniejszych imprezach. Dziękuję Wam serdecznie.
Od kilku już miesięcy w Szczecinku Samorządowa Agencja Promocji i Kultury wspólnie z Nadleśnictwem Szczecinek realizuje projekt Z biegiem natury. Ścieżka Las Klasztorny jest miejscem, w którym uczestnicy tego projektu biegają i chodzą z kijkami Nordic Walking. W każdą niedzielę organizowane są treningi, a co trzy tygodnie odbywają się zawody Grand Prix z cennymi nagrodami. czwartego sierpnia zostaną rozegrane ostatnie zawody Grand Prix z tego cyklu.
Zgodnie z obietnicą przekazujemy Państwu informację, że ostatnie, piąte Grand Prix, finałowe chciałoby się powiedzieć, będzie miało miejsce czwartego sierpnia w Lesie Klasztornym koło dzielnicy Świątki i zacznie się czwartego sierpnia o godzinie jedenastej tradycyjnie. Dlatego już dzisiaj wszystkich zapraszam, by sobie zorganizowali czas, zarówno ci zawodnicy, którzy walczą o czołowe miejsca w klasyfikacji generalnej, jak i ci, którzy być może nie startowali w poprzednich, ale chcieliby właśnie w ten sposób spędzić to niedzielne przedpołudnie.
Może warto zaprosić też kibiców, żeby poobserwowali, być może się przyłączyli później.
Tak, to warto, żeby przyszły rodziny, przyjaciele, znajomi. Ci z Państwa, którzy byli z nami, czy oglądali chociażby na antenie telewizji Zachód relacje, wiedzą, że są brawa dla zawodników, bez względu na to, jakie miejsce. Jest czas, żeby porozmawiać, jest oczywiście chwila dla, pla-, dla prasy, dla fotoreporterów, a zatem taki miły, chciałoby się powiedzieć piknikowa po prostu atmosfera, dlatego warto sobie wpisać do wakacyjnego kalendarza czwartego sierpnia, niedziela, godzina jedenasta, wiata przy ścieżce klasztornej na Świątkach.
Czy po tych czterech głównych spotkaniach już wiecie, kto jest zawodnikiem numer jeden?
Tak, ta klasyfikacja zawsze jest umieszczana na stronie w w w kropka sapik kropka p l oraz na profilu facebookowym Nadleśnictwa Szczecinek. Tam można sprawdzić aktualną klasyfikację. Mam nadzieję, że nie pomylę się, jeżeli powiem, że w tej chwili liderami są w kategorii kobiety bieg Ola Pochranowicz, bieg mężczyźni Sylwester Szymański, natomiast w kategorii Nordic Walking wśród kobiet prowadzi Monika Kolosz-Pesz, a wśród panów Andrzej Kowal. Kto zajmuje pozostałe miejsca? Warto odwiedzić naszą stronę czy profil facebookowy Nadleśnictwa i sprawdzić całą klasyfikację naszego Grand Prix z biegiem natury.
Ja wiem, że zaczęliśmy właściwie, no można powiedzieć wiosną, ale pamiętam, że leżał śnieg jeszcze. Czy teraz będzie jakaś przerwa i potem wrócicie, czy to się będzie jednak ciągnęło przez zimę również?
To jest kwestia zakończenia jednej edycji i oczywiście przygotowań do następnych. W jakiej formule, w jakim miejscu, z udziałem jakich partnerów, na to wszystko trzeba jeszcze poczekać. Jedno jest pewne, ta pierwsza edycja, o której mówimy, z biegiem natury Szczecinek dwa tysiące trzynaście, przygotowana przez Nadleśnictwo Szczecinek i Sapik, była takim strzałem w sportową dwunastkę. Spotkała się z dużym odzewem zawodników, ich rodzin, ich przyjaciół, mediów. Oczywiście za, za to wsparcie dziękujemy.
A zatem przyjdzie czas na podsumowanie i na plany dotyczące nowego sezonu. Czy to będzie sezon, tak jak pani powiedziała, jesienno-zimowo-wiosenny, czy może zimowo-wiosenny. O tym będziemy na bieżąco informować.
Komitet Organizacyjny Obchodów trzydziestej piątej rocznicy powstania klubu S K S Medyk zaprasza wszystkie siatkarki z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem do dwa tysiące trzynaście na spotkanie koleżeńskie oraz turniej jubileuszowy. Turniej odbędzie się w dniach siódmego i ósmego września w sali byłego Liceum Medycznego przy ulicy Kościuszki. Bliższe szczegóły pod telefonami dziewięćdziesiąt cztery trzydzieści siedem czterysta trzydzieści trzy zero sześć lub siedemset dziewięćdziesiąt osiem pięćset osiemdziesiąt trzy trzysta dwadzieścia jeden. I to już wszystko w aktualnościach. Za chwileczkę reklama, po reklamach tygodniowy raport ze Straży Miejskiej.